Wiem, że kochacie to przywitanie, zatem wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Krzysztof Ferys, Wujaszek Fericze, oczywiście dla kanału YouTube Olimp Sport Nutrition. Po mojej prawicy Łukasz Juras Jurkowski. Siemanko!
Uszanowanie.
Szybkie przywitanie, teraz mały...
Weź jeszcze raz. Czekaj. <laughs>
Większego masz teraz kotleta ode mnie.
Tłustego bardziej.
Dobra, drodzy widzowie, drodzy słuchacze, Łukaszu, do rzeczy. Zbliżamy się oczywiście wielkimi krokami do gali KSW 61, która odbędzie się w Ergo Arenie. O tym wszyscy wiemy. Wiemy również, że zmierzy się tam z Mariuszem Pudzianem Pudzianowskim. Od twojej ostatniej walki minęły no już 4 lata. Wchodziłeś 2 lata?
2 lata. Od ostatniej 2. 4 lata od powrotu. Bang.
4 lata od powrotu.
Tak jest. Wczoraj była rocznica.
To się wytnie, masz rację, to chciałem powiedzieć.
Tak.
4 lata od powrotu, gdzie wchodziłeś do pięknej piosenki Sen o Warszawie. Były ciary, były emocje. Myślę, że wtedy byłeś bardzo mocno skoncentrowany, więc nie było takiej chwili na to, żeby się wzruszyć. Aczkolwiek na pewno pamiętasz te emocje. Jakie emocje towarzyszą tobie teraz, po tych 2 latach od ostatniej, a 4 latach od powrotu?
Jest zupełnie inne. Zupełnie inne, bo też inaczej traktuję walkę na Narodowym, kiedy wracałem po długiej przerwie, kiedy też priorytety może były życiowo inne, a inaczej jest teraz, kiedy wiesz, będę miał walkę wieczoru, co w ogóle jest super, wiesz, z Mariuszem Pudzianowskim, czyli absolutnie legendą polskiego sportu, bo nie mówię KSW, wiesz, nie mówię MMA, ale w ogóle sportu. I też, wiesz, jestem parę lat już do przodu, więc sposób myślenia w głowie się zmienia. Chyba to też wynika z tego, że wiesz, jak człowiek dorasta do wielu rzeczy i zaczyna doceniać i cieszyć się rzeczami, które kiedyś były takie może, nie wiem, nieoczywiste, albo wręcz przeciwnie, bardzo oczywiste. Mam 40 lat, mam walkę wieczoru na gali KSW z Mariuszem Pudzianowskim, wiesz, wygrałem życie, wiesz, robię to, co kocham, gadam z tobą, wiesz, chcą ze mną robić wywiady, mam swoje wywiady, które przeprowadzam. Kurde, fajnie, no jaram się tym, co robię i cieszę się, mam nadzieję, że jeszcze ten tydzień, że się nic nie wydarzy, tfu, tfu, wiesz, co ten motocyklem przyjechałem, więc muszę uważać na powrocie, że ten, <laughs> tak, <laughs> żartuję, nie będzie.
Ręka z manetki. Federacja KSW, jeżeli się nie mylę, po 18 miesiącach wraca na halę i to będzie wreszcie utęskniona gala z publicznością. Publika będzie mogła obejrzeć swoich idoli, swoich ulubionych zawodników. Czy to dla ciebie lepiej, gorzej, nie robi ci żadnej różnicy? Chyba jednak jak jest publika, jak są gdzieś te gromkie brawa, jak słyszy się Juras, Juras albo Pudzian, Pudzian.
Teraz będzie, może ten Pudzian, może być Pudzian, kurde.
Może być Pudzian, Pudzian, no nie wiem. Ale jak to jest z twojego punktu widzenia?
Faktycznie, ty, zawsze było Juras, nie? Ja się jaram, wiesz, ja jestem zawodnikiem, który czerpie energię z trybun, z tego, że są kamery, światła, wiesz, ludzie, że reagują na każde twoje uderzenie, śledzą, wiesz, każdy ruch twojego ciała, każde kopnięcie, każdą akcję. Kiedy się wydarzy coś fajnego, to jest taka wrzawa, która ci jeszcze, wiesz, napędza, nie? Tego nie ma bez publiczności.
Chociaż nie wiem, nie walczyłem, byłem na tych galach, ale wyobrażam sobie, że raczej traktowałbym to jako sparring taki wewnątrzklubowy, niż faktycznie prawdziwą walkę, tym bardziej walkę wieczoru.
No właśnie, bo wspomniałeś o tym, byłeś przecież już nie raz, nie dwa jako komentator, prawda? Na tych studyjnych galach, w ten sposób to nazwijmy. Czy rzeczywiście jako komentator czułeś, że te takie ciśnienie przedwalkowe, wewnątrzgalowe jest troszeczkę niższe, że nie ma takiego napięcia, że nie ma takiego klimatu, gdzieś ten smaczek taki ucieka? Czy zawodnicy wchodzą, robią robotę, a ty jako komentator wtedy siedziałeś, też robiłeś robotę?
Nie, też przyjeżdżam jak do roboty, wiesz, to takie te gale studyjne, wiesz, fajnie, że było.
Czyli
Myślę, że lepiej w telewizji było to oglądać niż w środku, wiesz, gdzie jest pusto, słyszysz te narożniki, nie znajduję tego klimatu. No, wiesz, to jakby mam porównywać jako komentator, zazwyczaj na halę, wiesz, na event przyjeżdżam dużo wcześniej, bo wiesz, przejdę się korytarzami, wejdę do szatni do zawodników, pogadam, przybiję piątkę, wyjdę do ludzi, pogadam z ludźmi na trybunach, przybiję piątkę, zrobię zdjęcie, wiesz, jaram się atmosferą, nie? A teraz przyjeżdżam tam za 15 minut praca, siadam, zakładam słuchawki, dziękuję, sprawdzenie sprzętu, gotowi, wejście na antenę, wiesz, i robisz.
trzy żółwiki.
Jak się zaczyna, to wiesz, koncentrujesz się na pracy. Ale ta otoczka, myślę, że ważna jest tak samo dla mnie jako komentatora, jak i zawodnika.
Jesteś Juras tak, można powiedzieć taką hybrydą zawodową. Bierzesz udział w projektach polsatowych, tak? Ninja Warrior Polska. Jesteś speakerem, tak chyba się fachowo mówi, speaker podczas meczy Legia Warszawa, zgadza się?
Tak.
Jesteś komentatorem gal różnych różniastych, bo to nie musimy się skupiać tylko na KSW. Jesteś zapraszany na różnego rodzaju eventy, wydarzenia. Działasz bardzo mocno, jeżeli chodzi o krwiodawstwo, co jest też bardzo, bardzo istotne w naszym kraju.
No teraz to trochę wytłumiliśmy, ale tak, wracamy po walce.
Nie zmienia to faktu, że jednak jesteś. Jesteś w dalszym ciągu, jaka by nie była przerwa, 4 lata po tym głównym powrocie, 2 lata do ostatniej walki, jesteś zawodnikiem czynnym MMA.
Teraz.
Powiedz mi, jak w tym momencie wypośrodkować to wszystko, z czego zrezygnować, jak podziałać, żeby jednak oddać siebie w 100% na tych treningach, żeby być w 100% zaangażowanym i żeby widzowie, fani, hejterzy, których też nie brakuje, malkontenci, spekulanci nie mieli ci do zarzucenia, że Juras znowu skupił się na rzeczach zawodowych, a nie jednak nie podszedł do walki na poważnie.
O, nie da się zrobić, to już od razu mówię, wiesz, ja też mówię o tym głośno w zasadzie od samego początku. Nie da się zrobić tak, że wiesz, ja nagle ponownie wchodzę w tryb przygotowań, ponownie jestem sportowcem na 100%, bo robię cały plan przygotowań do walki. Też wiesz, inaczej trenujesz, jak masz 40 lat na karku i nie trenujesz na co dzień, a co innego jak zaczynasz przygotowania w zasadzie od nawet nie formy zerowej, tylko od minus 50 i musisz teraz pogodzić to z pracą zawodową, której nie zrezygnuję na czas przygotowań, bo nie, no bo już teraz walkę traktuję, można powiedzieć, hobbystycznie i jako dodatkowe już zajęcie, a nie robotę, z czego żyję. Nie wynika z tego, że ja, nie wiem, trenowałem słabiej. Ja każdą jednostkę, którą miałem zrobić, może wypadły mi ze dwie. Gdzieś coś konfliktowało, nie? Ale wszystko, co miałem zrobić, zrobiłem do tego pojedynku. Przez te 8 tygodni, niestety mało czasu, bo sam chciałbym jeszcze przynajmniej ze 2 tygodnie mieć, żeby doszlifować. Zrobiłem. Może mniej sparingów zrobiłem, bo też Wiesz co, ja już się niczego nie nauczę, nie? Wiesz, cardio mogę robić czy w różne inne sposoby. Czy jestem przygotowany na 100%, tak jak powinienem być przygotowany do walki? Nie. Czy zmieni to obraz pojedynku brak, nie wiem, tych dodatkowych 2-3 tygodni? Nie. Czy wygram? Tak.
Nie wiem. <laughs> O proszę bardzo.
Tak. Wygram to, wiesz co, czuję się na tyle dobrze przygotowany, że wiem, jak ograć Mariusza i zrobię wszystko, aby tak się stało. Wychodzę do klatki za tydzień z przeświadczeniem, że zrobiłem wszystko, co mogłem. Jakbym 5 lat temu trenował tak, jak wiesz, trenowałem do tej walki i miałem tyle innych obowiązków, to powiedziałbym pewno Juras bez sensu. Ale inaczej się nie da, wiesz, to jest teraz moje życie i oczywiście z niektórych małych jakichś zleceń sobie rezygnuję. Wiesz, więcej śpię, o dziwo, i to zdecydowanie więcej niż jak mam normalny cykl życia bez sportu, to też jest fajne. Wiesz, ale masz swoje programy, mam swoją audycję, mam Koloseum, komentuję galę co weekend i wiesz, ciężko jest zastąpić mnie w wielu rzeczach. Mam obowiązki też względem mojego dziecka, czego nie przeskoczyć, zawieźć do szkoły, odwieźć do szkoły, odwieźć na baseny, konie, wiesz, wszystko. Jesteś ojcem, jesteś speakerem, panem prezenterem, komentatorem i jeszcze milion innych rzeczy i musisz to wszystko pogodzić teraz jeszcze ze sportem.
No jeszcze jesteś partnerem <laughs> życiowym pięknej blondynki, która robi równie piękne dziary. O, no, bo się jeszcze bo się pogniewa.
Tak jest, tak jest. Paulina, jakby co, przepraszam za to, że jestem nieobecny lekko, ale i tak więcej chyba niż się spodziewała, że jestem w domu względem ostatnich przygotowań.
Tutaj Juras ciekawą rzecz powiedziałeś, bo często gęsto gdzieś tam ludzie gadają, bo lubią gadać. A, bo Juras mógłby z pewnych rzeczy zrezygnować, ale nie oczywiście, bo pieniążki muszą się zgadzać. A tu powiedziałeś ciekawą rzecz. Ty jesteś w pewnych kwestiach ciężki do zastąpienia, rzeczywiście. No, na przykład twoja spikerka, czy chociażby to, jak prowadzi gdzieś tam galę z panem Janiszem, no to jest duet,
Tylko wiesz co, ja akurat wyznaję zasadę, że nie ma ludzi nie do zastąpienia. Każdego można zastąpić, wiesz.
ale może być trudno.
Tak, ale wiesz, niektórzy zrobią coś lepiej lub gorzej. Ja uważam, że w niektórych rzeczach po prostu robię to lepiej niż inni, dlatego też to trwa i nie ma w tym żadnej megalomanii, po prostu przez lata ja sobie wypracowałem tę pozycję. Z drugiej strony pracuję w takiej branży, że jak raz odmówisz, to drugi raz ktoś do ciebie nie zadzwoni, wiesz, i nie, często nie, wiesz, nie jest tak, że ty możesz sobie pozwolić teraz wybieram milion ofert i dawajcie do mnie pieniążki, bo ja nie kolekcjonuję, wiesz, pieniędzy, wiesz, wrażenia kolekcjonuję w życiu, a te wszystkie zajęcia dają mi spore wrażenia. Pieniądze są środkiem do tego, aby, nie wiem, aby bawić się życiem, no.
Jesteś znany z tego, że masz hedonistyczne podejście do życia, jesteś hedonistą.
Bardzo.
Lubisz dobrą... Ja oczywiście tego nie neguję, bo każdy żyje jak chce. Lubisz dobrą whisky, lubisz dobre sushi, lubisz dobrą pizzę. Zdarza się, że tych kilogramów bywa nawet, no tu sobie rozmawialiśmy, tam coś powiedzmy, no ale było tam koło 125.
Cały czas, cały czas.
Czy ty nie masz, Juras, w pewnych momentach życiowych, chociażby takich, gdzie musisz podejść na poważnie do poważnego przeciwnika, do poważnej walki, gdzie gdzieś tam ludzie cię ocenią, gdzie ty sam siebie ocenisz za tą pracę? Czy nie jest czasem tak, że ty masz dosyć tej takiej wagowej sinusoidy, że raz jesteś trochę cięższy, za chwilę musisz gubić, nie męczy cię to mentalnie i fizycznie?
Szczerze to nie.
Nie.
Nie, bo wiesz, no też taką mam robotę, nie? Jak nie potrzebowałem, to mogłem sobie być gruby, jeszcze bardziej gruby, wiesz, niż teraz.
I jeszcze bardziej gruby.
Tak, i jeszcze bardziej gruby niż ten, a jak trzeba, no to wiesz, do ostatnich trzech walk po powrocie robiłem po 20 kg i trzeba było robić 9,3, to zrobię 9,3. Teraz nie muszę robić, więc stwierdziliśmy, że też nie robimy tych kilogramów. Na początku myślałem, że zjadę tak na 105, bo to jest taka moja naturalna waga, kiedy szanuję się kulinarnie, wiesz co, i jestem skoncentrowany na sporcie i trenuję regularnie. Ale jak zobaczyłem, wiesz co, walkę De Friesa z Narkunem, gdzie kilogramy zrobiły dużą robotę, stwierdziłem, że wiesz co, tutaj razem z moim obozem całym, z moim dietetykiem, pozdrawiam cię, Kubuś, serdecznie i jak zwykle przepraszam.
Doskonały przykład. Mauricz.
Tak jest, Kuba Mauricz.
Pozdrawiamy Kubusia.
I wiesz co, no to stwierdziłem, że kurde, wiesz, no nie robimy tych kilogramów, no i tak wyjdę taki naturalny, ile spadło. Na tę chwilę jest 115 i pewno tyle wniosę do klatki.
Dobra, to Juras, uciekło tak ile? Zdyszka uciekła? Było ze 125 kg?
Tak, wiesz, uciekło troszeczkę, wiesz, no nie da się zrobić, 2 lata się zapuściłem, to teraz w 8 tygodni nie zrobię, wiesz, formy Miss Uniwersum, wiesz, będę wyglądał gorzej od Mariusza, nie? Ale wiesz, na szczęście nie jest to konkurs sylwetkowy, tylko konkurs sportów walki, kto komu szybciej zrobi krzywdę.
Rozmawialiśmy z Mariuszem i tak sobie właśnie gdybaliśmy, że prawdopodobnie wyjdziecie do walki w tych samych gdzieś tam wagach, około 114 kg. To chyba w ten...
Kto by powiedział kiedyś, co?
No, to chyba tak wygląda w tym momencie, nie?
<laughs> Tak, bardzo podobnie ważymy. Postaram się na ważeniu, zjem dobre śniadanie, aby na ważeniu mieć więcej kilogramów niż Mario, nie?
Nie wiem, czy ludzie ciebie śledzą intensywnie na dejach. Ja mam tą przyjemność, nie tylko ciebie, ale również trenera Roberta i widziałem ostatnio twoje tarcze. Nie słodząc, bo zaraz coś powie wujaszek, słodzisz Jurasowi. No słuchaj, przy 114 kg, z twoim 22-letnim doświadczeniem w sportach walki, no ale już te 40 lat masz na karku.
Mhm.
Kto widział tego deja, ten wie, o czym mówię. Na tych tarczach byłeś, kurde, Flash Gordon. Jest dobrze.
To i tak są tarczą, to było, wiesz co, no, nagrała moja dziewczyna na koniec treningu, wiesz, akurat stała pod klatką, zawsze na koniec treningu robimy takie 4 przyspieszenia. Więc to też, wiesz, no, to jestem najszybszym ciężkim w Polsce pewno aktualnie. <laughs> Ale zobaczymy, czy się przełoży na, wiesz, na wynik w klatce, bo to jest ten trener właśnie zaraz kończy trening, ja też idę.
O!
Jest jeszcze szybciej niż było wtedy, więc zobaczymy. Na razie, wiesz, odzyskałem trochę świeżości takiej, rozruszałem organizm i to jest najważniejsze dla mnie.
Pozwolimy sobie zaraz oczywiście zerknąć, co tam się będzie działo w klatce. Powiedz mi, ludzie się podzielili, jak tak śledzę internet, na takich fachowców, którzy twierdzą, że Juras i Pudzian nie powinni się bić, bo nie wypada, bo są z jednego klubu. Inni twierdzą, nie powinni się bić, bo znają się jak łyse konie, razem sparują, wiele razy mieli okazję trenować. Po co? Trzeci twierdzą, że jesteście w jednym klubie, nie będziecie sobie chcieli za bardzo krzywdy zrobić. Jest czwarty obóz, w którym ja się znajduję, dosyć wąska grupa osób, mam wrażenie, Gdzie twierdzę, że ta walka może być bardziej ekscytująca, emocjonująca i żebym użył takiego, no nie wiem, przymiotnika, fantastyczna, fenomenalna pod względem jakichś tam smaczków, trików z MMA, niż się ludzie spodziewają. Jak ty to widzisz? Co ty byś miał powiedzieć tym ludziom, którzy tutaj poddają pod wątpliwość, że w ogóle po co to zestawienie? Przecież Pudzian powinien się bić z kimś innym, a na przykład Juras powinien się bić z Kołeckim.
Mało ludzi, wiesz co, mało ludzi jest takich, którzy zmienią zdanie, nawet wiesz, choćbym powiedział, nie wiem, najbardziej naukowo sprawdzoną teorię, to po pierwsze. Po drugie, wiesz, to też nie mam jakoś specjalnie ambicji przekonywać ludzi, że to będzie fajny pojedynek, bo tak naprawdę okaże się dopiero po walce, wiesz, jaka to była walka. Że koledzy z klubu, że znamy się doskonale, nie ma żadnego znaczenia, że nie będziemy chcieli, bo wiesz, to też będziemy chcieli z Mariuszem pokazać w klatce. To, że nie będziemy chcieli sobie zrobić krzywdy, myślę, że wręcz przeciwnie, bo już na samym początku, jak zgodziliśmy się na ten pojedynek, wiesz, dzwoniliśmy się z Mariuszem, wiesz, no to nie będziemy udawać teraz złej krwi między nami. Powiedzieliśmy sobie, że wiesz, jesteśmy zawodowcami, płacą nam za to, żeby to była dobra walka. I jest to walka wieczoru, więc niech to będzie walka wieczoru. I powiedzieliśmy sobie, że wiesz, no robimy sobie krzywdę, nie? Też, żeby pokazać wszystkim, że wiesz, no jednak te oskarżenia, wiesz, o choreografię do walki, że już jest ustawione, że wiesz, znamy się, że to będzie nuda, żeby tak nie było, więc ja też, wiesz, ostrze łokcie, ostrze pięty, będziemy sobie chcieli rozbić głowę. No i najważniejsze jest to, że wiesz, jeden z nas wyjdzie pokonany z tej klatki, oby w własnych siłach, bo to, wiesz, to jest w zasadzie najważniejsze, wiesz, ja też nie jestem, ja jako zawodnik nigdy nie byłem zwolennikiem, aby rywala wynosić na noszach albo, wiesz, albo robić sobie krzywdę więcej niż to jest potrzebne. A potem co? No potem wraca życie, wracamy do kumpelstwa z powrotem z Mariuszem i ustaliliśmy, że przegrany, wiesz, znaczy wygrany stawia flaszkę. Schodzimy z klatki i idziemy tą flaszkę pić, nie?
Tu mnie jeden temat...
Muszę pieniądze wziąć, bo będę stawiał, nie?
<laughs> Tu mnie jeden temat bardzo interesuje, bo wiem, że tutaj, jak powiedziałeś, z Pudzianem się dogadaliście, a jak to wygląda, jeżeli mogę zapytać wewnątrzklubowo, bo to jest pytanie, którego nie zadałem Mariuszowi, później bardzo żałowałem, ale z perspektywy czasu pomyślałem, że zadam tobie i pewnie szczerze mi odpowiesz. Czy wy musieliście mieć jakieś wewnętrzne spotkanie i zapytać o zgodę na przykład pana trenera Jocza, czy nie? Czy wy jesteście na tyle dorosłymi zawodnikami?
Tak, trenerzy się nie zgodzili, ani mój trener, wiesz, Robert Jocz na początku i trener, mimo że trenujemy w jednym klubie, to mamy innych trenerów.
Aha.
I Arbi Szamajew, trener Pudziana, powiedzieli, że to w ogóle, wiesz, słaby pomysł, ale wiesz, jak już, wiesz, chcemy, ale wiesz, wszyscy wiemy, że jest to też biznes, nie?
Nie, no way.
I KSW taka walka też jest potrzebna z wielu względów, więc po prostu trzeba to, wiesz, no, Trzeba się na to zgodzić, wiesz, i każdy z trenerów robi swoją robotę, najlepiej jak może. Udało się poukładać to tak, że w zasadzie przez cały okres przygotowań do walki, tak, nie robiliśmy razem, nawet stojąc obok.
Mijacie się pewnie na treningach. Tak czułem.
Więc jak jeden kończy, drugi zaczyna, indywidualne treningi, sparingi też podzieliliśmy, że na początku. Ja do tych ostatnich tygodni nie sparowałem. To, co mówiłem, wiesz, ja już swoje życie się wysparowałem i też ubijanie głowy przy tym, co robię na co dzień, nie jest do końca wskazane, bo potem gdzieś jedziesz, wiesz, i szukasz wyrazów w głowie, szczególnie jak sparujesz z Danielem Omielańczukiem czy Jankiem Błachowiczem, nie?
Tak.
I nagle okazuje się, że się zaczynasz trząść po sparingu. Więc wszystko poukładaliśmy tak, że myślę, że nikt nie może nam nic zarzucić, że wiesz, że to w ogóle farsa.
Trzy ostatnie pytania.
Shoot me.
Czego obawiasz się tak uczciwie, jako zawodnik, jako facet, ze strony Pudziana, siedząc sobie tutaj, jeszcze nie będąc w klatce?
Czego się spodziewam?
Czego się obawiasz? A możesz powiedzieć, czego się spodziewasz.
Wiecie, wydaje mi się, że ciężko będzie, abyśmy zaskoczyli się wzajemnie, bo znamy się doskonale. A czego się obawiam? Wiesz, to jak się jednak Mariusz uwali mimo kilogramów, to on w tym parterze dobrze to kontroluje. Tylko czy cały czas zapominamy o tym, że wiesz, to nie jest tak, że ja jestem tylko strikerem, wiesz. Purpura brazylijskiego jiu-jitsu. Ja teraz mówię to pełnie odpowiedzialne, nawet jak będę na plecach, to dlaczego ktoś nie zakłada, że ja z pleców mogę poddać Mariusza?
Wspomniałem o tym, jak rozmawialiśmy z Mariuszem, że mówię, ludzie jakoś tutaj cały czas mówią, Juras to Stójkowicz, Juras to striker, a ja pamiętam, że ty, kurde, dobre masz te BJJ i ty sobie radzisz tam w tych kulankach, nie?
Ja myślę, że w parterze też mogę zaskoczyć Mariusza tak samo jak w stójce. O czym myślę, że wielu osób i też Mariusz, myślę, że gdzieś w głowie to nie do końca jest tak klarowne, nie? Spokojnie. Ja dobrze łapię nogi, trzeba uważać na to. Wiesz, szczególnie jak jestem właśnie z pleców, z półgardy, także Mario, jak będziesz miał w półgardzie mnie, to uważaj na podchwyt lewą ręką, bo się dobrze z tego kulam do skrętówki.
Zapisać, zapamiętać. Obiecałem trzy pytania, więc jeszcze dwa. Czy Juras ma to przez tą walkę więcej do stracenia czy do zyskania?
Ja myślę, że do stracenia. Zdecydowanie do stracenia, wiesz, bo jednak jak robisz coś przez te 20-22 lata, tak, w sportach walki i wiesz, nie odejmując niczego Mariuszowi, wiesz, ale jest gość, który przyszedł ze strongmanów, wiesz, wiadomo, że teraz już nie można powiedzieć, że strongman, no bo już Mario ma 21 chyba pojedynków na koncie, czy nawet więcej, 22 chyba, no to jest, wiesz, to jest już doświadczenie, jest wiesz, fighterem, no ale jednak nie edukowany strikersko od początku, tylko przez swój upór i no to jest w ogóle absolutnie top cecha, jeżeli chodzi o Mario, po prostu dążył do tego, żeby być dobry, no i jest dobry w tym, co robi. I Wiesz co, jak wygra Mariusz, oczywiście ja nawet nie jestem faworytem, wiesz, bukmacherzy typują Mariusza. To pewno wiele osób powie nic, ale do stracenia mam dla siebie, nie? To, że tam zdanie ludzi naokoło zawsze będą. Wygram pojedynek obrotówką, to i tak powiedzą, że fart, wiesz, nie?
Fuksa miał, ale jak przegrasz, to będzie koniec?
Fuksa miał, ale wiesz co, jak przegram, tak, na 100%, no to wiesz co, ja też się zdaję sobie sprawę trenując do tego pojedynku, że ja już jestem na etapie, gdzie, wiesz, koła nie wymyślę w tym sporcie. Mam dawać show i mam nadzieję, że już w walce z Mariuszem będzie show, bo to tak naprawdę o to chodzi, z domieszką fajnego sportu, bo ja tak parę lat się na macie skończył. Jak przegram, no to nie mam co szukać dalej, wiesz, nowych wyzwań. Ja mam, wiesz, mam z czego żyć. I też inne obowiązki są moją fajną frajdą. Zostanę przy sporcie, ale już nie będę decydował się na branie walki. No, no chyba, że ktoś położy 6 milionów, wiesz, i idziemy, tak.
I powie bij się.
Dawaj Juras, bo tutaj trzeba jacht kupić nowy, wiesz.
Obiecałem,
Znaczy nie mam starego jakby co, nie?
ale zawsze nowy się przyda. Obiecałem, więc słowa dotrzymuję. Ostatnie pytanie, tak troszeczkę abstrahując od Mariusza Pudzianowskiego. Jeżeli wygrasz z Mariuszem Pudzianowskim, ja szanując umiejętności Mariusza Pudzianowskiego, jego zaangażowanie, staż i tak dalej, i tak dalej, biorąc pod uwagę to, że jest w moim
<laughs> W moim nie jest jakby co, sorry Mario.
teamie, to też się wytnie w moim teamie, w Olimp Sport Nutrition oczywiście.
<laughs> Nie no, przystojny mężczyzna, dobrze zbudowany, wiesz.
<laughs> A oczywiście w moim teamie, to ja jednak buchmachersko stówkę postawię na ciebie, ale do czego zmierzam? Jeżeli wygrasz z Mariuszem, będziesz dążył do zestawienia z Kołeckim, bo to mnie bardzo...
Nie, to jest temat na tę chwilę zamkniętą. Wiesz, co przyniesie przyszłość, ja już, wiesz, nie wróżę z fusów, bo też, nie wiem, trochę mentalnie myślę, że dorosłem do wielu kwestii, do wielu rzeczy.
Nic nie muszę.
Tak, ja nic nie muszę, ja mogę. Tak samo Szymon, wiesz, to spokojnie. My z Szymonem zresztą ostatnio spotkaliśmy się już po tym trailerze.
Pogadaliście.
Pogadaliśmy sobie normalnie, przybiliśmy fajnie piątkę, nie ma żadnej złej krwi między nami. Niech każdy idzie swoją ścieżką, a jeżeli kiedykolwiek by się zdarzyło, żeby się te ścieżki przecięły jednak, mimo prób, <laughs> 6 milionów, ja w życiu takich pieniędzy nie zarobiłem.
I 6 milionów będzie na stole, no jedziemy.
Jeszcze trzeba dążyć do perfekcji. To wiesz, to się to uda albo nie uda. Nie wiem, wiesz co, mam, wiesz, tak samo jak Szymon, ja też mam dość tego tematu. Chcę zrobić walkę z Mariuszem, chcę ją wygrać, a co będzie później?
I zobaczymy.
Nie mam pojęcia, czy zrobię jeszcze kiedykolwiek jakąś walkę. Cieszmy się chwilą.
Dwa zdania do widzów, słuchaczy kanału YouTube Olimp Sport Nutrition, do twoich fanów, malkontentów, spekulantów, hejterów i przede wszystkim do Mariusza Pudzianowskiego.
To chciałbym do Mariusza na początek. Mariusz, teraz mówię do ciebie, bezpośrednio ja. Tak jak gadaliśmy, nie? Dajmy show. Dajmy show, niech to będzie walka wieczoru, nie tylko z nazwy, nie tylko dlatego, że jest wysoko z karcie, ale niech to będzie naprawdę walka, którą mimo tego wszystkiego, co nam zarzucają, wiesz, ludzie powiedzą, A warto było wydać na te pay-per-view, warto było zobaczyć jednak starego Pudziana i starego Jurasa ponownie w klatce. Także robimy sobie krzywdę, a potem, tak jak ustaliliśmy, jeden drugiemu pomaga wyjść z klatki, jeżeli będzie taka potrzeba, i stawia oczywiście zwycięzca dobrą flaszkę, którą w hotelu po gali bezpośrednio rozpijamy. Nie będzie z tego relacji. <laughs>
Widzowie, słuchacze?
Co, no dziękuję za wywiad przede wszystkim, za zaproszenie. Nie mam, wiesz, jakichś tam górnolotnych słów i przesłań do ludzi. Trzymajcie kciuki, abyśmy byli zdrowi po tym pojedynku, tak jak i ma, wiesz, Mariusz i to najważniejsze. I naprawdę, nawet jeżeli, wiesz, robicie wszystko, aby, no nie wiem, wiesz, opluć jednego czy drugiego, czy mówić, że to jest gówno, to mam nadzieję, że po tej walce przynajmniej w jakimś małym procencie powiecie, a dobra, następnym razem opluję go trochę mniej.
Bardzo dziękuję, tłusta rozmowa.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzwoneczki, drodzy widzowie, bądźcie z nami na bieżąco, będziecie wiedzieli, kiedy świeży materiał wjeżdżają na nasz YouTube. Kciuki w górę, jeżeli rozmowa przypada wam do gustu. Komentarze, co myślicie o walce, na kogo stawiacie, ile kaski będzie na zakładach buchmacherskich. I to by było chyba na tyle. No i oczywiście jeszcze subujcie kanał YouTube Olimp Sport Nutrition. Serdecznie pozdrawiam, bardzo dziękuję. Wujaszek Fericze, Łukasz Juras Jurkowski. Piona!
Uszanowanie.